Czy wiedziałeś, że jeden człowiek w ciemnym pomieszczeniu podjął decyzję, która uratowała miliardy istnień i nikt przez wiele lat nie znał jego imienia? To była noc z 25 na 26 września 1983 roku. Zimna wojna. Napięcia między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim sięgały zenitu. W tajnej radzieckiej bazie pod Moskwą siedział podpułkownik Stanisław Pietrow. Czuwał przy systemie wczesnego ostrzegania o ataku nuklearnym. Był specjalistą. Był odpowiedzialny za reakcję, gdyby USA wystrzeliły rakiety. I wtedy na ekranie pojawił się alarm. Jedna rakieta balistyczna zmierza w kierunku Związku Radzieckiego. Człowiek, który miał nacisnąć przycisk, musiał zdecydować, czy to początek ataku? Po chwili druga, trzecia, czwarta, piąta. System komputerowy jednoznacznie wskazywał, Stany Zjednoczone rozpoczęły atak nuklearny. Procedura była jasna. Natychmiastowe zawiadomienie dowództwa. Odwet? Ale Pietrow nie zadzwonił. Siedział przez kilka minut w ciszy sam. Z wiedzą, że jeśli się pomyli, to jego kraj zostanie zmieciony z powierzchni ziemi. Ale coś mu nie pasowało. Gdyby USA rzeczywiście chciały rozpocząć wojnę, pomyślał, nie wystrzeliłyby 5 rakiet. I to z jednej bazy. Wystrzeliłyby setki z różnych miejsc. Zaryzykował. Uznał alarm za fałszywy. I miał rację. System satelitarny pomylił odbicia światła słonecznego z rakietami. To była usterka techniczna. Ale gdyby Pietrow postąpił zgodnie z protokołem, dziś nie byłoby ani mnie, ani ciebie. Za swoją decyzję nie został nagrodzony, wręcz przeciwnie. Był przesłuchiwany i został odsunięty od służby oraz ukarany naganą. W wieku 45 lat przeszedł na wcześniejszą emeryturę. Cisza. Zapomnienie. Ze względu na tajemnicę wojskową wydarzenia te były trzymane w tajemnicy do 1998 roku. Dopiero po wielu latach Pietrow został uznany za bohatera, nie trzymał w rękach broni, nie był politykiem, nie wygłosił żadnych przemówień, ale jego zimna krew i logiczne myślenie wygrały z systemem, który chciał automatycznej zemsty. Stanisław Pietrow nie był bohaterem z komiksu, nie miał peleryny, ale przez kilka minut był najważniejszym człowiekiem na ziemi. I teraz pytanie do ciebie, co ty byś zrobił, gdyby los całej ludzkości zależał od jednej decyzji, twojej decyzji? Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz poznawać historie, które zmieniły świat, choć nikt o nich nie mówi. Kliknij lajka dla ludzi, którzy działają w cieniu, a zasługują na światło. I pamiętaj, czasem największe bohaterstwo to odmówić, gdy cały świat krzyczy atakuj.